Cześć, z tej strony Oliwia, witam Cię w kolejnym odcinku z serii Anno tysiąc osiemset Scenariusz.
I have cultivated quite a thirst.
Witam Cię z trybu pierwszoosobowego. Możesz sobie z bliska zobaczyć, jak wygląda to wszystko. Cała nasza kraina, bardzo ładnie, bardzo ładnie. No i zabieramy się do pracy. Czego potrzeba naszym ludziom?
Not much to really celebrate.
Potrzeba jeszcze ryb. Jeju, ile oni ryb potrzebują. E, czy ja mogę wybudować ten silos, którego ostatnio nie wybudowałam? Tak, mogę. Proszę bardzo. Powinna produkcja teraz przyspieszyć. Hmm. Chwila, chwila. Ja na statku mam te lilie wodne i mam je też u siebie w magazynie, także okej. <laughs> Dwa razy nie można używać tych samych przedmiotów, więc niepotrzebne mi są. Póki co. Okej, tu, tu coś mamy.
Coordinates plotted.
Podpłynę. A tymczasem, skoro mam właśnie już tutaj... Skoro właśnie mam już tutaj y, ten związek zawodowy. O, nie ma tu tych lilii. Czyli jednak to były te, co na statku. Okej. Okay. Mogę sobie tutaj co? Wszystkie zagrody ze zwierzętami. Nie mamy tutaj zagród ze zwierzętami. Przemysł ciężki, oczyszczacz wody, wszystkie budynki produkcyjne, okej. I dodatkowe towary. Dobra, na razie zrobię tak. W zasadzie wszystko dam to, co może mi się przydać. To mi się nie przyda, to mi się nie przyda, to mi się nie przyda.
What curious plants. I ought to take some samples.
Okej. Zaraz zobaczę, co tam się dzieje, bo to coś, coś na statku. E, dam też to, bo może tutaj postawię jakieś zagrody ze zwierzętami, bo chyba ryby się nie liczą, tak myślę. Oj, to to. Tak, ryby się nie liczą, więc, więc to nic. Co tu dzisiaj się dzieje? Mamy coś. Jakieś rośliny. Mogę zebrać, czy nie mogę? Zbierz dziwne rośliny, ale nie mogę nic z tym zrobić. No i co?
You can rely on us.
Dziwna sprawa, nie mogę nic z tym zrobić. Okej. Płynę dalej.
Halyard, sheets, and braces.
O, i widzę, że mamy zadanko.
Could you light our path once more? We trust you.
Znajdź i odbierz stado delfinów. Dobra, no to popłyniemy w tym kierunku. Właśnie płyniemy sobie dookoła.
Stations.
E, możemy popłynąć do tej wyspy. No i w końcu do tych delfinów dopłyniemy.
An old Pyrphorian outpost. Looks like the rats have fled their nest.
Okej, coś znaleźliśmy. Mm, stara placówka Piroforian.
Make sail.
Coś znaleźliśmy. O, tu mi się udało coś zebrać.
Keep her constant.
To tyle? Nic więcej? Chyba nic więcej. Dobra, płyniemy dalej. E, tam coś jest, tam coś jest. Dobra, na razie popłynę tam.
Steady her course.
I dookoła. Dobra. Znów wracamy. O! I tu nam się już właśnie skończyło drewno. I koniec. Także to można wyburzyć, ale na to miejsce można wybudować jakieś e, inne produkcje. W zasadzie to można by było postawić kolejną chatę drwala gdzieś. Na przykład właśnie gdzieś tu oczyszczać te tereny. I magazyn. Może być tu. No i dobra. I tak, chciałam się skupić teraz na tych ubraniach. Potrzebujemy tutaj alpak i bydło. No właśnie, i tu są nasze zwierzęta, które, dla których mamy ten przedmiot. Dobra, trzydzieści, trzydzieści, trzydzieści sekund, więc po jednym. O, tu też można by było silos zrobić, ok. Raz, dwa, trzy, cztery. I krówki tutaj. Silos. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Ok, pięknie. I teraz wszystko jest brane pod uwagę. Dobra, mamy to, mamy to. To nam na pewno nie wystarczy, ten jeden magazyn. Ale żeby go ulepszyć, muszę mieć obrerosów. No, w sumie postawienie kolejnego magazynu będzie mnie mniej kosztowało niż ulepszenie. Także po prostu na razie zrobię kolejny magazyn i może sobie poradzą. Co potrzebujemy do ulepszenia tej ludności? O, oni chcą kaplicę i właśnie te ubrania, które zaczęłam robić. Kapliczka, drewno. O, już mamy drewno. I tutaj zrobię drogę podwójną po prostu i jest ok. Tak więc dalej jest z rybami problem, no.
No, tutaj już jest coraz mniej rybek. Tutaj się utrzymuje to sto siedemdziesiąt, bo te rybki się też rozmnażają w międzyczasie, więc jeśli jest ich bardzo dużo, to na szczęście one będą cały czas się roz... będą mogły zdążyć się rozmnożyć, zanim je wyłowię wszystkie. No. Ale skoro tak, to pasowałoby zacząć budować kolejne rybki, te, bo jeszcze możemy, możemy pięć takich budynków postawić. Więc ja bym to zrobiła. Hmm. Może tak zrobię, żeby zmieścić to. Pięć modułów. Czy ja tu zmieszczę? Chyba może być ciężko. Tutaj raczej nie. Ten tartak. Po prostu ten tartak gdzieś dam gdzie indziej. Chciałam jeszcze silos dać. <laughs> Też nie bardzo mi wejdzie, bo on chyba musi przylegać do budynku. Jakbym go chciała dać, to tutaj... A, może chyba być? Czy musi być chyba droga? Hmm. Jeszcze inaczej. Wydaje mi się, że jak poprowadzę drogę tędy, to będzie ok. Będzie działać. Tylko dwadzieścia desek. Potrzebujemy drugiego tartaka. Tartak, tartak. W sumie mógłby być gdzieś tu. Czemu nie? Jak już mamy magazyn. Okej. A tutaj się zaraz nam skończy. Drewno. Gdzie nasz statek? Tutaj nic nie ma. Nic, nic do wzięcia. Dobra, podpłyń tutaj.
Coordinates plotted.
Zobaczymy co. Tutaj też nic. Tutaj.
Halyard sheets and braces.
In their haste to flee, those vile Pyrphorians couldn't even let this monkey out of its cage.
O, tu coś jest. Okej. Małpa? I co, ja nie mogę? Ja tego nie rozumiem.
Frigate first class.
O, teraz mogę wyłowić.
The little one still seems to know its way.
Ale nic się nie pojawia na statku. No dobra. Płyniemy dalej.
Steady her course.
They left this for me?
A nie, może popłyniemy tu. Bo tutaj chyba są te delfiny, które, które mieliśmy wyłowić? Znajdź i odbierz. Czyli mamy wziąć te delfiny. No dobra.
When my people agreed to work with you, they at least Respected basic protective equipment.
Podejmij decyzję. Naszym ludziom brakuje podstawowego sprzętu ochronnego, dlatego cały czas ulegają wypadkom i chorują po godzinach. Koszty utrzymania plus dziesięć na pół godziny. Tego nie mamy. I wydajność minus dwadzieścia. Tam koszty utrzymania.
These safety measures will be costly, but we must do all we can to protect our workers.
Bo coś tam zarabiamy.
Make sail.
No, delfinki. Dobra, są delfinki.
You're faster than the old Jornalero.
I możemy teraz płynąć dalej.
Keep her constant.
Zwiedzać. Odkrywać świata troszkę. Yy, mamy sporo ludzi. Ja zajęłabym się oczyszczaniem kolejnych stref. Bo, o właśnie, woda zaczyna nam spadać w dół. Ta regeneracja zaczyna nam spadać w dół, więc będzie, woda będzie w coraz gorszym stanie. I cieknące ruiny e, odbierają dwadzieścia cztery, więc jak wyczyszczę te ruiny, to będzie o wiele lepiej.
Someone is living in this strange little place.
Ktoś mieszka w tym miejscu. Gdzie? W tym? Tak.
Steady her course.
I co, możemy coś tu zrobić?
Hey, who are you? Wait! Isabel Sarmento! <laughs> Oh, the howling wind, the swirling storm herself! Oh, I could use your help, your, uh, your eminence. I, I, I need wood to grill my fish. <laughs> Fish is raw. Fish tastes poor. <laughs> That's my motto.
Rozbitek prosi nas o przyniesienie drewna. No dobrze, pom- pomożemy mu.
Those clothes. He's a Pyrphorian castaway for sure.
O, tu mamy jakąś kolejną małą wysepkę. O, podpłynę.
Make sail.
No i zaraz obkrążymy całą naszą wyspę.
I am glad I'm not.
No, tu nam drewno też się skończyło, to będzie można wioskę w tą stronę zacząć rozbudowywać. Woda w porządku? Chyba tak. Dobra, mamy już większość, ale nadal nie wybudowałam. Wiecie czego? Tego, wytwórca ubrań roboczych. Mamy już wszystkie materiały potrzebne. O, tu nam się to zmieści. Super. Chociaż... No dobra, niech będzie i tak. E, tutaj mogę zrobić ten silos, a tutaj też mogę zrobić silos. Zaczniemy wyrabiać ubrania. E, pytanie, czy to nam wystarczy?
E, tak, produkcja jest na poziomie dwóch i potrzeba też, więc jest ok. No, wygląda to w porządku na razie. E, narzędzia. Kolejną rzeczą, rzeczą potrzebną są narzędzia i wydaje mi się, że kukurydzę muszę więcej posadzić, ponieważ te wszystkie silosy potrzebują kukurydzy. No i znowu tutaj sadzę koło bananowców i dzięki temu mamy tą polikulturę.
You should go sit in the shade.
Okej. Tak? Tak. I co jeszcze? Zapobieganie pożarom. Okej. Kolejną sprawą są narzędzia. Żelazo, drewno i, i oczywiście fabryka narzędzi. Czy my mamy nadmiar drewna? Ach, tak, o, pasowałoby dobudować. Tutaj możemy wycinać to drewno. Dobra, tu. Może gdzieś tu. I jakoś to będzie. Wyczyścimy trochę ten teren. I później będziemy tutaj produkcję robić. Po prostu. I żelazo. Żelazo mamy tu. No i tyle. Nic więcej nie trzeba. Żelazo, drewno jest. Teraz tylko fabryka narzędzi. Jakie my mamy przedmioty tutaj? Wszystkie budynki produkcyjne, dodatkowe towary i wpływ na jakość środowiska. No dobrze by było tutaj ścisnąć jak najwięcej tych budynków. A tu się zmieści? Zmieści się. Dobra. Może być i tak. Dobra, wracając do statku. Co mamy dalej? Te malutkie wyspy chyba nic nie mają nas...
Halyard sheets and braces.
Nic nie mają do zaoferowania. Tu jest jakaś wysepka, tu jest jakaś wysepka.
Keep her constant.
Tam, tutaj. Jakiś wrak. O! Możemy oczyścić.
This looks like a recent wreck.
Ten wrak wygląda na świeży.
Halyard sheets and braces.
Popłyniemy tu, bo możemy to oczyścić.
No shame in stealing from thieves.
A, dostaliśmy jakieś materiały.
Keep her constant.
Czyli jednak te małe wysepki na coś się przydały.
Look at that ship, split apart and left to bleed its cargo. Oh, those poor birds.
New orders, Admiral.
Ptaki? Okej. Ptaszki.
Black-browed albatrosses?
Ym... Tyle? Chyba wszystko odkryłam.
I thought these had disappeared for good.
Dobra, w tym momencie wrócę tutaj, by to drewno wziąć.
Steady her course.
Czy możemy już ulepszać?
I'm used to not having much.
Mało ubrań. Mało ubrań, a tego mamy dużo, tego mamy dużo, ubrań mamy mało. No dobra, no to kolejną fabrykę tutaj damy. Tak najwidoczniej musi być. O, tu już drewna nie ma. Tu będzie można coś budować. Dobra, tutaj wszystkie statystyki idą nam, nam do góry, więc dobrze. A, tutaj możemy już usunąć.
They kept some of the elders here, far away from the village where they could incite unrest.
Mamy kauczuk. Na pewno się przyda. I zacznę oczyszczanie kolejnych.
Few ever came back.
Nie ma na co czekać. No i tak, w miejscach, kiedy mamy takie dziury, że nie, ro- nie rośnie w tym las, to możemy zrobić pewną rzecz. Ym, mamy kolekcję nasion leśnika i jak ją odbierzemy, to znowu możemy postawić pięć budynków i to będą chaty leśnika. I w miejscu, gdzie nie ma drzew, mogę je zasadzić.
If we can plant more than we hack down, I'll be happy.
Więc bardzo fajnie. Więc bardzo fajnie możemy odzyskać to drewno, bo tak jak już wiecie, gdy wycinamy drewno, to, to ono już samo nie odrośnie. Postawię jak najwięcej tych budynków. Musimy cały czas o tym pamiętać. Jeszcze jeden. Mm. Gdzie by się przydał? Gdzieś, gdzie ruiny. Może jak te ruiny będą oczyszczone, to wtedy postawię ten budynek. Jak to wygląda? Wygląda to bardzo dobrze. Zaraz będziemy można ulepszyć w końcu naszą ludność. A, statek już jest.
Stations!
Możemy wszystko tutaj wrzucić i zabrać troszkę drewna.
Make sail!
No i tutaj. I za momencik będą pierwsze ulepszenia. Otóż to.
We will help you build something better.
O, dobra. Na razie wystarczy, bo będziemy na minusie.
With these workers, we can really start to make progress.
Jeszcze ten. No i dobra, mamy pierwszych obrerosów.
With our settlement established, work on the dam can begin.
I zaczniemy. Tak, mamy pierwszych obrerosów, nowe budowle i będziemy zaczynać budować zaporę. Ale to w następnym odcinku. Mam nadzieję, że Ci się podobało i zobaczymy się następnym razem. Cześć!